Twórczość, serie dla dzieci to jest rzeczywiście, to nie jest tylko twórczość komercyjna, jest to połączenie elementu i twórczego, i komercyjnego też. I też opiera się to na tej zasadzie, której powiedziałem, to jest kulturalny wyjątek, bo to się w tym mieści, wbrew pozorom. <laughs> To się w tym mieści, dlatego że kulturalny wyjątek, o co teraz się biją Francuzi, to jest też ochrona własnej twórczości. I dla dzieci, i twórczości czysto artystycznej dla dorosłych. I to nie polega też tylko na tym, że chcemy być pod kloszem i nie jakby pod ochroną. Chodzi o to, żebyśmy mieli wyrównane szanse w stosunku do produkcji globalnej, do rynku globalnego. I dlatego to też w tej sferze się mieści. To przepraszam, że no, tutaj jeżeli Jurek cię obraziłem, to bardzo mi przykro, nie chciałem. Po prostu chciałem przedstawić, jak wygląda w tej chwili działalność producenta, no głównie serii animowanych dla dzieci. Dziękuję bardzo.